Czy kiedykolwiek nie chciało ci się sprawdzać, ile zostało czasu do wysadzenia kolejnego TNT? Odrzuć stare metody wysadzenia TNT na czuja i naucz się ze mną robić licznik. Piękny przede wszystkim i korzystny. Od dzisiaj komputer za ciebie wysadza TNT, a ty możesz spokojnie walczyć. Do naszego licznika będzie potrzebny dowolny blok, najlepiej aby było tego dużo, repeatery 2, redstone 1, tak samo jak blok redstone'a, dwa lejki, dużo redstone'a, dwa pistony, dowolny przedmiot, powiem dlaczego, i jedna wajcha. I już możemy budować nasz licznik. 1, 2, 3, 4, 5, 6. To ma być na dłuższy 6 kratek. Na końcu stawiamy tutaj też bloki. No to redstone'a, repeatery. O, tak prawidłowo. Pamiętajcie, aby te pochodnie były od wewnątrz, bo wtedy może nie działać. Nasze lejki. Te dzióbki mają być ze sobą połączone. Tutaj troszeczkę może być ciężko. Stawiamy... O, nie udało się. Stawiamy pistony, tak samo jak tutaj. Nasz blok. I na końcu wajcha. A, jeszcze zapomniałem. Tutaj jest pochodnia. I oto nasze dzieło. Teraz, aby to miało jakoś lepsze zastosowanie, to stawiamy tutaj na końcu dispensera. Tutaj wkładamy oczywiście nasze TNT. Ja tego nie zrobię, ponieważ nie chcę sobie niszczyć terenu. Prowadzimy sobie redstone'a. Jak widzicie, tutaj maksymalnie można ten licznik przedłużyć z minuty do 5 minut. Wkładamy. No i troszeczkę dłużej będzie pracowało. Ale ja polecam na serwer hardcore, aby to robić mniej więcej na minutę albo minutę i 30 sekund.
Jeszcze taka rada z mojej strony dla was, abyście stawiali ten licznik bardziej 10 kratek w górę od bedrocka. Dlaczego? Bo jak stawicie to centralnie blisko bedrocka, to wam to zniszczy. Szczególnie dispenser, który wypuszcza nasze TNT. No i najlepiej, abyście też ten licznik podczas klepy schowali gdzieś blisko kuboida wroga, wtedy aby nie mogli go znaleźć. No to było na tyle. Dziękuję za obejrzenie. No i mam nadzieję, że taki licznik spotkam też na wielu serwerach hardcore. Do widzenia.